Więc matematyka już za nami i teraz będziemy się raczej koncentrować na fizyce, no, przynajmniej wy będziecie, ja to zawsze to robię. I chciałbym w tym filmiku przedstawić ten niezbędnik, to co z matematyki, czy też z matury z matematyki przyda się nam na fizyce. I to będą raczej wyliczenia, postaram się zmieścić w dwudziestu minutach, więc startujemy. Równania algebraiczne, czyli taka podstawa podstaw, czyli to, co musicie umieć, to na pewno musicie umieć, jeżeli ktoś wam da, będziecie sobie analizować ruch harmoniczny, sprężynkę o stałej sprężystości K, masa M i ktoś wam poda częstotliwość, to musicie wyliczyć jedną z tych zmiennych, na przykład K, znając F i M. No i jak to policzyć? Oczywiście z, mamy taki wzór, że jeden przez F, czyli okres, to się równa dwa pi pierwiastek z M przez K i na przykład, tak jak powiedziałem, trzeba wyliczyć K i to powinniście mieć w jednym palcu, żeby nie tracić na to czasu. No oczywiście, co w tym przypadku należy zrobić? W tym przypadku należy podnieść obie strony do kwadratu yy, i będziemy mieli jeden przez f kwadrat równa się dwa pi do kwadratu m przez k, no i pomnożyć przez k, pomnożyć przez f kwadrat i końcowym wynikiem jest k równe dwa pi do kwadratu, czyli może napiszę cztery pi kwadrat razy mf do kwadratu. I takie rzeczy musicie mieć w jednym palcu. Idziemy dalej. E, oczywiście równania kwadratowe. Jeden z miejsc, gdzie występują równania kwadratowe, to równania ruchu przy stałym przyspieszeniu. Wtedy mamy taki wzór na położenie w funkcji czasu albo drogę pokonaną w funkcji czasu jako położenie początkowe plus prędkość początkowa razy t plus jedna druga przyspieszenie t kwadrat. No i może jeszcze nie widać równania kwadratowego, ale jak się włoży wszystko na jedną stronę, to dostaniemy jedna druga a t kwadrat plus v zero t plus s zero minus s minus s od t. No i oczywiście od razu widać, że ten gość tutaj to jest a razy t kwadrat plus ten gość tutaj to jest b razy t plus ten cały gość tutaj to jest c, bo to się równa zero, tego nie dopisałem. Równa się zero, bo przerzuciłem wszystko na prawą stronę. No i mamy standardowe równanie kwadratowe, delta to się równa b kwadrat minus cztery a c. No i czas, którego szukamy, to jest minus b plus minus pierwiastek z delty przez dwa a. Używam dużych, bo widzicie, że żeby nie pomylić przyspieszenia i stałej w równaniu kwadratowym. To, co jeszcze warto pamiętać, to czasem przyda się też wierzchołek paraboli, czyli wykresu równania kwadratowego, o tutaj, czyli dla jakiego t droga jest maksymalna albo minimalna, na przykład wysokość maksymalna. No i t wierzchołka, to z tego co pamiętam, to jest minus b przez dwa a. No na przykład to, to, to dla tego równania kwadratowego to będzie minus v zero przez a.
Jasne, dobra, równania kwadratowe, przypomnijcie sobie. Ale też układy równań są ważne, no i takie układy równań występują naturalnie w takim środowisku, gdzie mamy dwie masy, M jeden, tu, tu jest druga masa M dwa i tu jest jakaś stała grawitacji, w związku z tym siła istnieje M dwa G, jest jakiś naciąg linki w tą stronę, naciąg linki w tę stronę i powiedzmy jeszcze tarcie. I można napisać równanie ruchu dla pierwszego ciała, M jeden A równa się mm, naciąg minus tarcie, tak można zawsze napisać, i dla drugiego ciała M dwa A równa się M dwa G minus naciąg linki. I naturalną rzeczą, którą no, albo to trzeba wyliczać, na przykład A chcemy wyliczyć w zadaniu, no to oczywiście każdy ma swoją metodę, ale ja zwykle próbuję jakoś obustronnie dodać, odjąć, pomnożyć, podzielić. W tym przypadku dodanie stronami powoduje, że naciąg nam się uprości i dostaniemy M jeden plus M dwa razy A i to się będzie równało M dwa G minus tarcie i na przykład możemy policzyć A dzieląc przez sumę mas. Inne miejsce, gdzie może się przydać układy równań i działanie na przykład obustronne na nich, to jest wykres P od V i mamy tutaj jakieś pierwsze położenie, drugie położenie i przemianę gazową między nimi przy gazie doskonałym. I w pierwszym i w drugim miejscu mamy równanie gazu doskonałego P jeden V jeden R N R T jeden, w drugim miejscu dzieje się to samo, N R T dwa, zakładamy, że gazu tyle samo jest, no i to, co, o co się prosi w takim miejscu, to podzielić obie, obie rzeczy stronami, wtedy N R się uprości i będziemy wiedzieć, że P jeden V jeden przez P dwa V dwa, czyli ciśnienie, objętość w pierwszym i drugim punkcie, ich stosunek to jest równy stosunkowi temperatur. No i na przykład gdyby to była przemiana izobaryczna, czyli P jeden równa się P dwa, to te rzeczy się skracają i V jeden przez V dwa musi być równe T jeden przez T dwa. Przydaje się? Mam nadzieję, że tak. Idziemy dalej, podbijamy dalej poprzeczkę, teraz trygonometria. Co z tą trygonometrią? Więc jeśli chodzi o trygonometrię, no to są różne sposoby tłumaczenia. Mój ulubiony i najbardziej ogólny to taki, że bierzemy sobie okrąg jednostkowy, czyli coś okrąg o promieniu jeden. Tu wpisujemy układ współrzędnych, jeden o drugi. I teraz uwaga, oś X nazywamy cosinus alfa, oś Y nazywamy sinus alfa, a ten kąt, który tutaj jest alfa. No i oczywiście to nam daje tyle, że ta lin-, ta, i ten, tak, no i teraz narysuję tutaj trójkąt. Tą jedynkę może przerzucę, żeby nie przeszkadzała. No i ten trójkąt będzie wyglądał tak. Tu będzie przeciwprostokątna, a tu przyprostokątna żółta i przyprostokątna czerwona. To jest cosinus alfa, to jest sinus alfa z definicji i od razu widać, no bo sinus alfa jest y, a cosinus alfa jest x. No i tu na przykład od razu widać jedynkę trygonometryczną plus cosinus kwadrat alfa równa się jeden, która tutaj jest Pitagorasem, no, takim twierdzeniem Pitagorasa. I uwaga, to kółko działa również dla jakichś innych kątów, na przykład dla takiego kąta. Tu wtedy ten kąt jest powyżej stu osiemdziesięciu stopni. Cosinus jest ujemny, jak widać.
E, I, i również sinus będzie ujemny. Jasne? No więc to jest sinus tego ogromniastego kąta, który nazwę beta, a to jest y, kosinus tego ogromniastego kąta beta, ten kąt beta jest tutaj. I tutaj wszystkie wzory redukcyjne da się odtworzyć z takiego rysunku. Ale my nie o wzorach redukcyjnych, bardziej się pewnie przydaje na fizyce rozumienie, co znaczy taki wzór. Jeśli napiszesz na przykład wychylenie punktu materialnego od czasu, to się równa a razy sinus omega t plus jakieś phi magiczne. No i spróbujmy to zrozumieć, co tu się dzieje. E, oczywiście to się pojawia w falach, czy tam w ruchu harmonicznym i to się zwykle rysuje, że tu x od t, czyli wychylenie od czasu, tu jest ta oś, którą zwykle jest czas i rysuje się na przykład w taki sposób. Jest to sinusoida, która jest często przesunięta od zera. To jest, powinna być sinusoida, mam nadzieję, że to mi wychodzi. Ocenicie sami. Dobrze. Więc jaka jest interpretacja tych wszystkich wielkości? Zaczniemy od omegi. Więc omega jest powiązana z okresem, czyli z odległością, znaczy czasową. Ile czasu minęło od jednej górki do drugiej górki, albo od jednego dołka do drugiego dołka t, czyli co ile się powtarza okres. No i to jest związane z tą omegą no, w taki sposób, że omega równa się dwa pi przez t, więc mógłbym napisać zamiast omegi dwa pi małe t przez duże t, czyli mówi mi, jak duża część okresu minęła. Fajnie. To pierwsze wytłumaczyliśmy sobie. Teraz czym jest to, czym jest a? A mówi nam po prostu o amplitudzie, czyli tu jest a, a tu jest minus a. Rzecz oscyluje zawsze od plus amplitudy do minus amplitudy. Łatwe. No i ostatnie, co nas interesuje, to ta phi, czyli faza początkowa, czasami nazywana phi zero. No i to jest związane z tym punktem, bo w tym punkcie wychylenie to jest x od, mm, x od zera, czyli to jest a razy sinus phi zero, czyli to nam zadaje, gdzie, gdzie był układ, albo gdzie na przykład jakiś układ, który tam sobie oscylował, chociażby masa na, na sprężynce, gdzie ona była, jak zaczynaliśmy patrzeć. I fajnie, wiemy wszystko z trygonometrii. To lecimy dalej. Teraz będziemy zaokrąglali rzeczy, tu aż nawet tytuł się schował. Jest, zaokrąglimy rzeczy. No to, to jest proste, ale upewnijmy się, że wiemy, o co chodzi. Więc wyobraźmy sobie, że wyszła nam liczba w obliczeniach siedemnaście kropka osiem pięć trzy i spróbujemy ją zaokrąglić do dwóch miejsc po przecinku, potem do jednego no, miejsca po przecinku, czyli no, miejsca po przecinku, jednego mhm, miejsca po przecinku, potem do jednej cyfry znaczące i na końcu do trzech cyfr znaczących i potem, żebyśmy się upewnili, że wiemy, o co chodzi, to zrobimy to samo z liczbą zero, zero, jeden, trzy, cztery, pięć. Dobra, ruszamy. Dwa miejsca po przecinku, no to dość proste, to na żółto będziemy robić. Patrzymy dwa miejsca po przecinku, yy, czyli jakby zostawiamy tylko tą część tego, tej liczby.
I kolejna jest trójka. Gdyby była piątka, szóstka, siódemka, ósemka, zaokrąglilibyśmy w górę, ale nie, jest trójka, więc piszemy siedemnaście kropka osiemdziesiąt pięć. Jedno miejsce po przecinku, ok, to może na czerwono, e, to patrzymy, jest jeden siedem przecinek osiem, no i tu jest piątka, więc zaokrąglamy w górę, siedemnaście kropka dziewięć. Teraz cyfry znaczące. To to są cyfry znaczące, no patrzymy od lewa i liczymy, na której cyfr krzywsze musimy się zatrzymać i olewamy kropkę, czyli olewamy ten przecinek. No w tym przypadku jedna cyfra znacząca, to po prostu bierzemy pierwszą, a resztę sobie zaokrąglamy, czyli jeden, kolejna jest siódemka, więc w górę, więc napisałbym dwadzieścia i tylko jedna cyfra znacząca jest, ta pierwsza, ale zaokrąglona w górę. Trzy cyfry znaczące, znowu patrzymy od lewej strony, raz, dwa, trzy. Trzy cyfry znaczące, patrzymy od lewej strony, skończyliśmy tutaj, fajnie, piątka jest, więc piszemy siedemnaście kropka dziewięć. Jasne. Dobra, i dla treningu zróbmy to samo. Tutaj dwa miejsca po przecinku zero kropka zero i jeden, bo kolejna była trójka. Jedno miejsce po przecinku zero kropka zero, aha, zero po prostu. Jedna cyfra znacząca, no to zrobimy to, bo to nie jest takie trywialne. Liczymy, tu nie ma cyfry znaczącej, tu nie ma cyfry znaczącej, to jest pierwsza cyfra znacząca, czyli szukamy czegoś, co nie jest zerem. Aha, i wychodzi, że to jest zero kropka zero jeden. Zauważcie, że no, ok. I trzy cyfry znaczące to będziemy znowu patrzeć od lewej strony. To nie jest cyfra znacząca, to nie jest pierwsza, druga, trzecia. O, tutaj powinniśmy skończyć, czyli to jest zero kropka zero jeden trzy. No i tu piątkę pomijamy, więc zaokrąglamy w górę e, pięć. pięć, bo to, tą czwórkę zaokrąglamy w górę. Dobra, ale teraz jest taki mm, trik, o którym można pamiętać, ale nie zawsze za to obniżają punkty, ale bądźmy nawet e, zabezpieczeni na takie okazje, więc wyobraźmy sobie, że ktoś nam każe policzyć drogę e, przy spadku swobodnym i nam podaje, że G jest równe dziewięć przecinek osiem metra na sekundę kwadrat, a T jest równe zero przecinek jeden e, sekund. No i jak to się policzy i wstawi, to S nam wyjdzie. Ja to próbowałem w domu zrobić, wyszło mi zero kropka zero czterdzieści dziewięć metra. No i teraz pytanie, czy można zostawić taki wynik? Moim zdaniem nie, bo patrzymy na cyfry znaczące. Tu są dwie, a tu jest jedna cyfra znacząca. I patrzymy na minimum z tego, no to okej, dwa to, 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 to jest więcej niż jeden, więc dane mamy podane co do jednej cyfry znaczącej. Inne są może bardziej dodatne, ale to taka najgorsza dana, jaka jest podana, to do jednej cyfry znaczącej, więc finałowy wynik też musi być do jednej cyfry znaczącej, więc napisałbym tak metra. Koniec. Ale nie zawsze za to odejmują punkty, ale miejcie to w głowie. To teraz tak, coś co nazywa się notacją naukową albo postacią wykładniczą, to też musicie pamiętać. No i mam na myśli, że zamiast pisać milimetr, czasami można napisać zero przecinek zero zero jeden metra, ale wygodniej jest napisać dziesięć do minus trzeciej tego samego metra. No i pamiętajcie te wszystkie przedrostki, kilo, to mamy na myśli, że to jest dziesięć do trzeciej, mega dziesięć do szóstej, mili właśnie dziesięć do minus trzeciej, to wszystko macie w karcie wzorów, więc nie będę o tym biadolił. O czym będę biadolił, o tym też jest w karcie wzorów, ale do matematyki, to że jakaś liczba a A do potęgi minus pierwszej to jest tak naprawdę jeden przez A. No a jak mamy dwie takie liczby podniesione do potęgi B razy A do potęgi C, to trzeba dodać te potęgi A B plus C. No i z tego wychodzi też, ludzie o tym nie zawsze wiedzą, a to wynika z tych dwóch rzeczy po lewej stronie, wynika, że A do potęgi B przez A do potęgi C to jest tak naprawdę A do potęgi B razy A do minus C, czyli A do B minus C. Dobra, zapamiętajcie te rzeczy, mogą się przydać, ale chyba są w karcie wzorów od matematyki na pewno. No to dla treningu może popatrzmy, jak powinniśmy się podchodzić do postaci wykładniczej, więc obliczmy sobie energię związaną z falą promieniowania elektromagnetycznego niebieską. No, czy wzór jest H C przez długość fali niebieską? Niebieska, no to wstawiamy. H to stała Plancka sześć przecinek sześćdziesiąt trzy razy dziesięć do minus trzydziestej czwartej, C też trzy, często tak jest podane w waszej karcie wzorów, razy dziesięć do ósmej. Wszystko jest w jednostkach S I, więc nie wkładam tu żadnych jednostek. Jeśli nie piszę, to piszę w jednostkach S I, a jeśli piszę, to mam na myśli, no to, no to nie jest w jednostkach układu S I. No może jeszcze napiszę, że to jest joule razy sekunda, a tu to jest po prostu metr przez sekundę. Co mi zostało? Zostało mi tutaj czterysta dwadzieścia nanometrów, czyli światło niebieskie ma czterysta dwadzieścia nanometrów. No i tak, wszystko jest w układzie S I oprócz nanometrów, więc od razu zamiast pisać nanometry piszę dziesięć do minus dziewiątej metra. Teraz wszystko jest w S I, więc już pomijam jednostki. I uwaga, grupuję wszystkie liczby ze sobą, sześć sześćdziesiąt trzy razy trzy, to jest kropka, a to jest razy, przez cztery. cztery kropka dwa. Ok, napisałem cztery kropka dwa, więc do góry musi być dziesięć do minus trzydziestej czwartej razy dziesięć do ósmej, to przepisałem. Tu jest dziesięć do minus dziewiątej, bo nanometry, ale jest też dziesięć do drugiej, bo zamiast czterysta dwadzieścia napisałem cztery kropka dwa. Jasne, no i tak. Zajmuję się tym wszystkim i sobie zacznę to wszystko dodawać, więc to z tym razem daje, mm, tak, odejmujemy od minus osiem minus dziewięć, to jest dziesięć do minus siedemnastej. Dobrze mówię? Tak, to się dobrze... Yy, tak, dziesięć do minus... Nie, sorry. Tak, to jest dziesięć do, min-, dziesięć do ósmej to jest, to jest ten mój błąd. E, więc tak, to będzie dziesięć do siedemnastej i to jest dziesięć do piętnastej finalnie. Dobrze, to jeszcze raz. To razem z tym daje mm, dziesięć do potęgi siedemnastej, no bo minus osiem minus minus dziewięć, dziesięć do siedemnastej, to z tym daje dziesięć do piętnastej i finalnie to z tym daje dziesięć do y, minus trzydzieści cztery plus piętnaście minus dziewiętnastej. Więc zostaje nam sześć kropka sześćdziesiąt trzy razy trzy przez cztery kropka dwa razy dziesięć do minus dziewiętnastej. No i już, już jakby wkładając to do kalkulatora, żeby was nie męczyć wcześniej, wyszło mi, że to jest cztery kropka siedemdziesiąt cztery razy dziesięć do minus dziewiętnastej joula, bo wszystko było w układzie S I. Gdyby ktoś chciał teraz to przetłumaczyć, na przykład na co można przetłumaczyć? Można to przetłumaczyć na E, na przykład na co? Na elektronowolty, no to wiemy, że jeden elektronowolt to się równa jeden przecinek sześć razy dziesięć do minus dziewiętnastej joula, więc jeden joule to się równa jeden elektronowolt przez jeden przecinek sześć razy dziesięć do minus dziewiętnastej. Wstawiamy tego jednego joula w to miejsce i mamy to, co mamy, koniec, że cztery przecinek siedemdziesiąt cztery przez mm, to wszystko, jeden przecinek sześć razy dziesięć do minus dziewiętnastej. Tu było razy dziesięć do minus dziewiętnastej i zostaje elektronowolt. To się upraszcza, to skracamy i wychodzi mniej więcej, że to jest dwa przecinek dziewięćdziesiąt sześć elektronowolta. Trzy cyfry znaczące, bo wszystko było do trzech cyfr znaczących. No i idziemy dalej, ja tylko jeszcze raz podłączę sobie klawiaturę. To się chyba udało, jest, idziemy dalej. Geometria. No i w geometrii krótko, zwięźle i na temat. Dwie rzeczy się przydają. Po pierwsze przyda się trójkąty podobne. Wiemy, że jak, jest, jak są dwa trójkąty, o na przykład ten biały oraz ten żółty i mają dwa kąty wspólne, tutaj kąt prosty oraz ten kąt alfa, no to są podobne. Innymi słowy, jeżeli to oznaczę jako h, to oznaczę jako x, to oznaczę jako h', a to jako x', to mamy, że h przez x równa się h' przez x'. Tak się mają do siebie. Inna rzecz, która się czasami przydaje, to jest oczywiście jak mamy okrąg i tutaj coś się porusza po tym okręgu, tu zakreśla kąt alfa i, i, i tutaj porusza się y, łuk, który jest pokonany, czyli droga, która jest pokonana, to L, no to oczywiście jest jakaś relacja, która wiąże te wszystkie rzeczy ze sobą. Jest to tak naprawdę definicja radiana, bo alfa w radianach to jest długość tego łuku przez promień. W związku z tym od razu wiemy, że jeżeli patrzymy na pełen obrót, czyli trzysta sześćdziesiąt stopni, to się równa, no w cudzysłowie, bo to się nie do końca równa, tu są stopnie, a tam są radiany, to się równa długość całego łuku, czyli dwa pi r przez promień, czyli faktycznie dwa pi. I jak komuś to się przyda, to w związku z tym jeden stopień to jest dwa pi przez trzysta sześćdziesiąt, czyli jakieś pi przez sto osiemdziesiąt radianów. I można sobie tłumaczyć z jednego na drugie, jak to woli. To mamy wszystko i lecimy dalej. Teraz pewnie będą wektory. Raczej prosty temat, bo, bo nie będzie, nie spodziewam się dużo go, no ale wektory to chodzi o to, że coś ma wartość i też ma kierunek. I na przykład nazwę to sobie siła jest takim wektorem. No więc wyobraźmy sobie, że jest wektorek, który ma, e, który wygląda tak, czyli o, tak, powiedzmy, że to jest jeden nasz, to jest nasz jedna jednostka o cztery i powiedzmy, że jest taki wektorek, który wygląda tak. Czyli ma dwie jednostki w prawo, jedną jednostkę w górę i to, i to od razu mówi, co robimy z takim wektorem. Zwykle go rozkładamy na współrzędne, to nazwiemy F X, to nazwiemy F Y. No i w tym przypadku, tak jak narysowałem, to ten F, czyli siłę rozłożyłem na dwie składowe F X, F Y i w tym przypadku jest to dwa, jeden.
Fajnie. I to jest F. Oczywiście od razu widać z takiego rysunku, że długość F to jest po prostu pierwiastek z fx kwadrat plus fy kwadrat, czyli jak podstawimy, to z tego wyjdzie pierwiastek z dwa kwadrat plus jeden kwadrat, czyli tak zwany pierwiastek z pięciu. Proste. No dobra, ale to jeszcze wszystko nie koniec, bo problemy się pojawiają, jak się pojawi drugi wektor, czyli sobie wyobraźmy, że tu jest jeden, jeden, jeden i ktoś przysuwa nam drugi wektor i ten wektor będę na zielono rysował. Zachowam e, tą skalę. Tak, i to będzie taki wektorek i nazwę go f dwa i jak widać f dwa ma współrzędne jeden minus jeden. No i o co chodzi z dodawaniem wektorów? Dodawanie wektorów to polega to na tym, że przykładamy jeden z tych wektorów. Można sobie wyobrazić, że taki żółwik, że te wektory oznaczają e, ruch żółwika i po f jeden to żółwik idzie jedną jednostkę, dwie jednostki w prawo, jedną jednostkę do góry, a jak chcemy dodać, czyli napisać f jeden plus f dwa, to po, po przejściu f jeden powinien przejść f dwa, czyli jedną jednostkę w prawo, jedną jednostkę. Przypomnę, u mnie jedna jednostka to są cztery kratki, tak sobie wymyśliłem. To jest jeden. E, czyli tu jest f dwa, no i voilà, dodałem wektory, łączę, łączę całkowite przejście żółwika i żółwik, może takiego koloru jeszcze nie było, nie było tego takiego niebieskiego. O proszę, to jest f jeden plus f dwa jako wektor. No a obliczeniowo też to można policzyć, bo to jest po prostu, bierzemy f jeden, czyli dwa, jeden i dodajemy do tego f dwa, czyli jeden minus jeden i wychodzi trzy, zero. Tak mi tutaj wyszło, faktycznie tylko patrzę wzdłuż osi x. Wszystko jest prawie jasne, oprócz tego, że czasami ktoś nam będzie kazał odjąć wektory, czyli f jeden minus f dwa i powie nam pewnie, że to jakoś tak łączymy końce tych wektorów, no ale oczywiście można to tak rozumieć, że to jest f jeden plus minus f dwa, czyli powinniśmy wziąć f dwa i po pierwsze obrócić, czyli zrobić coś takiego, minus f dwa, tak wygląda, a po drugie zmienić, e, czyli minus f dwa to jest po prostu minus jeden, jeden, a cała reszta dodawania jest takie samo. No i jeszcze jedno, czasami w zadaniach będziemy mieli taką dziwną sytuację, że ktoś nam powie, że mamy dodać wektory, ale tylko podaje, poda ich długość, czyli będziemy mieć coś takiego, f jeden, f dwa, będziemy mieli długość podaną w zadaniu i może ewentualnie kąt pomiędzy nimi. No i jak policzyć, co z tego wyjdzie, czyli jak policzyć f jeden plus f dwa co do wartości, czyli długość f jeden plus f dwa, jak? No z równania kosinusów to trzeba zrobić. E, może to zrobię porządniej, żebyście jednak widzieli. Czyli tak, jakbym miał dodawać, to, to tak jak powiedziałem, przenoszę to f jeden na koniec f dwa To tak geometrycznie robię i łączę je tu i to jest F jeden plus F dwa. Jeśli chcę policzyć długość tego F jeden plus F dwa, to robię to twierdzeniem kosinusów. F jeden plus F dwa co do długości to się równa długość F jeden plus długość F dwa. No i teraz jest minus, z tego co pamiętam, dwa razy długość F jeden razy długość F dwa. No i teraz uwaga, bo kąt alfa jest pomiędzy tymi dwoma gośćmi, więc ten kąt, który tutaj się znajduje, ponieważ z tego powstał równoległobok, tu ten kąt to jest sto osiemdziesiąt stopni minus alfa, więc razy kosinus sto osiemdziesiąt stopni minus alfa i to się również nazywa kosinus minus alfa. Pewnie już głową, do, sorry, minus kosinus alfa to się nazywa, czyli ten, czyli tu by był, tak, to ten minus potem tu się skasuje. Ale to na boku. Wzór kosinusów tak mówi. To może napiszę, ok, dobra. Napiszę, że, bo tu może być konfuzja, to napiszę finalnie, jak ten wzór by wyglądał. F jeden plus F dwa plus dwa razy F jeden F dwa cosinus alfa. Ten minus alfa, to minus przed kosinusem zmienił mi tu znak. I to jest faktycznie kąt pomiędzy tymi dwoma wektorami. No to idziemy jeszcze dalej. Teraz pola pod wykresem. Ja muszę kartkę obrócić na drugą stronę, więc pole pod wykresem zawsze wystąpi, jak będziemy mieli wzór tego typu, że zmiana jakiegoś parametru równa się no, y, który jest zwykle zależny od x razy zmiana x. No takie wzory czasami się zdarzają w waszej karcie wzorów i często się mówi, że jak ten, to coś nie zależy od tej zmiennej x-owej, to mamy, mamy wzór na przykład na pracę. I o co tutaj chodzi? Chodzi tutaj, że jak mamy wykres y od x i tu jest x, no to jak on dziwnie sobie wygląda, to zawsze możemy powiedzieć, że taka mała zmiana x razy akurat ten y, który tutaj jest, to daje nam jakieś zmianę p. W związku z tym, jak posumujemy takie kwadraciki, no to pole pod tym wykresem, tutaj sobie zrobię miejsce i napiszę, że to jest pole pod całym wykresem, o pole pod wykresem, no to będzie, będzie, będzie coś reprezentowało. No i teraz spróbujmy takie trójki znaleźć w naszych wzorach. No więc okazuje się, że tu będzie pole, tu będzie ten x, a tu będzie y. No i taki najprostszy przykład to siła jest na osi y, na osi x jest czas. Czas, zrobię czas. No i jak, jak to się pomnoży ze sobą, to nawet z jednostki może wam wyjść, że wyjdzie zmiana pędu. To jest duże P jako pole. Inny przykład to na osi Y jest siła, na osi X jest przesunięcie albo właśnie przemieszczenie i oczywiście wynikiem jest praca albo zmiana energii. Dalej innym parem to jest to, są, to, jest, to, to jest to, co wynika z kinematyki, czyli tu jest prędkość na osi Y, na osi X jest czas, no i pole pod takim wykresem mówi, jak dużo coś się przesunęło, czyli to jest właśnie przesunięcie. Jeżeli na osi Y jest przyspieszenie, na osi X czas, to pole pod tym wykresem powie Wam, o ile zmieniła się prędkość. I jeszcze mamy dwie tak naprawdę pary.
Już mniej popularny, jeśli na osi Y jest napięcie, na osi X jest ładunek, który przepłynął na przykład przez baterię, to tu będzie praca wykonana przez pole elektryczne. I ostatni wzorek, jaki jest, który mogłem wymyślić, to jeżeli jest ciśnienie na osi Y, czyli to jest ciśnienie. Już dużo P było, więc podpisałem też ciśnienie. Zmiana objętości, mam na myśli tłoczek oczywiście, no to tu jest praca gazu wynikiem. No i to sobie zapamiętajcie, gdzie są te pola pod wykresem i, i, i co one oznaczają. Na wykresie. Jeszcze raz przypomnę, jak Y jest na, jak to jest na osi Y i to jest na osi X, to pole pod tym wykresem daje Wam zmianę pędu, zmianę energii, yy, przemieszczenie, zmianę prędkości, pracę i pracę gazu. No i ostatnie, małe argumenty, czyli coś ekstra, może Wam się przyda do sprawdzania czegoś. Pamiętajcie, pamiętacie na pewno, że wahadło jest tylko oscylatorem, jeżeli kąt jest mały, a to dlatego, że sinus alfa dla małych kątów to jest po prostu alfa. Gdzie nie, gdzie wiemy, używamy też, że tangens alfa to się równa, to też dla małych kątów jest alfa. Pamiętajcie, że alfa jest dużo mniejsze od jeden i możecie sobie sprawdzić, że to działa. No, na dzień dzisiejszy powiem Wam, że to trochę dlatego, że jak popatrzycie na wykres, to dla małych alfa to prawie, że idzie liniowo. I podobnie z tangensem. No i jeszcze jest trzeci wzór master, który pozwala coś tam oszacować albo czasami nawet policzyć, na przykład wzór M G H. Jeżeli mamy jeden plus x do potęgi jakiejś beta na przykład i, i x jest dużo, dużo mniejszy od jeden, no to mniej więcej to mogę przybliżyć, czyli przybliżam to jeden plus beta x. I są dwa przykłady, które są ciekawe. Pierwiastek z jeden plus x to w przybliżeniu, ponieważ to jest, to jest do, do, do potęgi jednej drugiej, to można powiedzieć, że to jest jeden plus jedna druga x w przybliżeniu, a z kolei jeden przez jeden plus x to w przybliżeniu, ponieważ to jest jeden plus x do potęgi minus pierwszej, to będzie jeden minus x. No i to jest taka trójka, którą również można pamiętać, czasami się może przydać. Pewnie trochę przekroczyłem dwadzieścia minut, niemniej mam nadzieję, że się przydałem. Może to podzielę na dwie części, może już podzieliłem. W każdym razie dzięki wielkie. No i postaram się takie e, jakieś sugestie wrzucać, co, co warto po- powtórzyć przed tym, przed maturą. E, jeśli byście mieli pytania, to śmiało zadawajcie. Dzięki wielkie za uwagę.